Pana posła Dolata.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Te wypowiedzi, które przed chwilą tutaj wybrzmiały, myślę, że powinny być szczególnie uważnie słuchane przez polskich rolników, bo one stanowią zapowiedź tego, co chciałaby zrobić opozycja, gdyby jej się udało przejąć władzę. Plan jest prosty i jasny. Chodzi o to, żeby powrócić do tych patologii w obrocie ziemią będącą w zasobie Skarbu Państwa, która była w czasach rządów Platformy i P S L-u, czyli masowego wyzbywania się polskiej ziemi kupowanej przez cudzoziemców na słupów. I tych przykładów mieliśmy mnóstwo. Ja podam jeden przy okazji budowy fabryki Volkswagena pod Wrześnią. Nagle się okazało, że ziemia nie jest własnością Polaka, tylko jest własnością jakiegoś przedsiębiorcy z Holandii. I takich przypadków w całej Polsce było całe mnóstwo, tak jak już powiedziałem. I jeśli dzisiaj pan poseł Krajewski mówi, że więcej sprzedano ziemi cudzoziemcom w roku dwudziestym drugim, czy nie wiem, który tam pan poseł przytaczał, tak, tak, to, to pan mówi o oficjalnym obrocie. I ten oficjalny obrót jest znany wszystkim, on jest bardzo niewielki, tak? To jest kilkaset hektarów w skali roku. Natomiast za waszych rządów to były tysiące hektarów i ta ilość by rosła, bo, bo jeśli wy się domagacie, żebyśmy uwolnili sprzedaż ziemi będącej w zasobie Skarbu Państwa, to co by to oznaczało? Przecież polski rolnik jest biedniejszy niż rolnicy niemieccy, duńscy, holenderscy i tak dalej, i tak dalej. Czyli krótko mówiąc, domagacie się, żebyśmy nie te dwieście dziewięćdziesiąt lat, jak pan poseł Ziejewski, dwieście sześćdziesiąt, okej, okay, trwała sprzedaż ziemi państwowej, tylko żeby ona trwała kilka lat i tak by było. Tylko kto by, chwileczkę, tylko panowie posłowie, kto by tą ziemię kupił?
Proszę nie przeszkadzać.
Nie ci młodzi rolnicy, o których się rzekomo tutaj troszczy, nie właśnie ci młodzi.
Ale nie przeszkadzajcie, proszę, jak wy wypowiadaliście się, to nikt nie przeszkadza.
Ja nie przeszkadzałem, tak? No, ale okej, dobrze, no rozumiem, że to trochę prawda boli, więc stąd pewnie takie reakcje. Nie ci polscy młodzi rolnicy, którzy nie byliby absolutnie w stanie konkurować z, załóżmy, że nawet rolnikami z państw starej Unii. Ale przecież o tą ziemię by się, by się ubiegały różnego rodzaju fundusze kapitałowe. No, krótko mówiąc, ci, którzy mają dużo pieniędzy i chcą te pieniądze ulokować. I w krótkim czasie byśmy doprowadzili do tego, że polski rolnik by dzierżawił ziemię, ale nie od państwa, tylko dzierżawiłby od prywatnych właścicieli, najczęściej cudzoziemców, czyli stracilibyśmy własność polskiej ziemi. I tego chce opozycja, tego chce Platforma, tego chce, co szczególnie bolesne, P S L. Ja wiem, że wy już straciliście elektorat na wsi, więc już macie, wam jest wszystko jedno, bo, bo już na wsi żaden rolnik za, za wami nie zagłosuje, zwłaszcza, zwłaszcza jeśli właśnie głosicie takie, zwłaszcza jeśli głosicie takie, takie poglądy. I oczywiście musimy, musimy gospodarować tą ziemią i tutaj też zarzut, pana, takie expose wygłosił pan, pan poseł, były minister Plocke, gdzie powiedział, że K O W R nie przedstawił wizji. No przepraszam, a o jaką wizję chodzi? No jest ziemia, kończy się okres dzierżawy, organizuje się przetarg ofertowy, licytacyjny i się tą ziemię zagospodaruje. I to na bieżąco jest realizowane. No przepraszam, a jaką filozofię byście chcieli wymyślić? A rozumiem, chodziłoby o to, żeby znaleźć jakąś furtkę, żeby już teraz Niemcy mogli y, tą ziemię polską dzierżawić. To chyba, to jest chyba taki pomysł. To jest chyba taki pomysł. To was boli, że, że dzisiaj to jest niemożliwe. Tak? Że jednak ten polski chłop y, ma, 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 tą, ma tą ziemię w dzierżawie. No przecież to jest kuriozalne. Mam nadzieję, że rolnicy słuchają y, wystąpień waszych na tym posiedzeniu i będą już teraz mieli absolutną pewność, że oddanie wam władzy to jest tak, jakby sobie strzelić w kolano, albo wręcz nawet w głowę. I teraz kolejna, kolejna kwestia doty, dotycząca już samej dzierżawy. Tak? Ja jestem, szczerze mówiąc, zdumiony, bo, przepraszam, a kto uchwalił w dwa tysiące jedenastym roku ustawę o wyłączeniu trzydziestek? Wydaje mi się, że wtedy rządziły dwie partie. Jedna nazywała się P O, a druga nazywała się P S L. I wy dzisiaj tutaj występujecie i mówicie, a co się stanie z tymi biednymi dzierżawcami, którzy nie wyłączyli trzydziestek, a chcieliby sobie dalej tą ziemię, tą ziemią gospodarować. A przecież oni tak świetnie gospodarują, są tacy przedsiębiorczy, dajmy im szansę. No przepraszam bardzo, sami żeście w tej ustawie, my ją popieraliśmy, tak? Ona nie była głupia.
Sami żeście zapisali, że jak ktoś nie wyda trzydziestek, to nie ma prawa, no wtedy można było kupować ani do zakupu, ani do startowania w przetargach na dzierżawę. I wy dzisiaj mówicie, nie, nie, yy, pozwólmy im jednak, bo to fajni, fajni ludzie, tak? No przepraszam bardzo, no to jest jakiś skandal, tak? Wy sami sobie zaprzeczacie, no czy wy nie macie tak krótką pamięć, że, że nawet tego nie wiecie, żeście to, sami tą ustawę y, przeforsowali w Sejmie. I mówię, ona nie jest głupia, ona nie była głupia. Tak? I trzeba konsekwentnie y, przepisy prawa zastosować. No jeśli ktoś nie wyłączył trzydziestek, kończy mu się w dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym czy w następnych latach okres dzierżawy, koniec. Nie możesz startować w przetargu, wystartują inni, bo kto to przeważnie jest? To są, przepraszam bardzo, no co z nakładami? Właśnie, co z nakładami? Trzeba było myśleć w momencie, kiedy był czas na wydanie trzydziestek. Wtedy trzeba było myśleć, a nie dzisiaj, a co z nakładami? No jeśli przestępca y, jakieś nakłady poniósł, żeby dokonać napadu na bank, tak? I on mówi, chwileczkę, no żeście mnie aresztowali, tak jak kupiłem łom, kupiłem jeszcze materiał wybuchowy i co, no to ja teraz straciłem, prawda? Oddajcie mi te pieniądze, które ja y, zużyłem na, na, na te zakupy, bo to było mi niezbędne do, do, mojej, do mojego włamania, tak? No, to przepraszam, co to jest za argument, tak? Ktoś złamał prawo, no to przepraszam, nie jest karany w jakiś sposób więzieniem, tak, grzywną, nie. Po prostu zgodnie z zapisem, który Platforma i P S L przyjęły. Nie może po prostu już teraz startować w przetargu. I wszystko, tak? I koniec. Przepraszam, czy ta ziemia będzie leżała odłogiem? Ja jestem z Wielkopolski. Tu ktoś powiedział słusznie, pan poseł Ziejewski, o głodzie ziemi. Jest oczywiście gigantyczny głód ziemi, ale przepraszam, ale, ale czy to ma być tak, że tylko ci najwięksi mają ten głód swój zaspokajać? Czy, czy też właśnie ci średni, może mniejsi rolnicy, młodzi rolnicy, którzy chcieliby zwiększyć areał swojego gospodarstwa? No właśnie ci, tak, właśnie ci. Nie, o sprzedaży nie mówię, bo pan doskonale wie, panie pośle, że jakby, jakby wystartował młody polski rolnik, tak na, na, u progu w ogóle swojego życia dorosłego, to nie jest w stanie wygrać, tak jak będzie przetarg, żadnego przetargu na sprzedaż, na sprzedaż ziemi, tak? Żadnego nie wygra. Przecież ja to widzę, tak? I mówię, no nie trzeba mieszkać w Wielkopolsce, żeby, żeby to wiedzieć. Myślę, że w Warmińsko-Mazurskim jest, jest sytuacja podobna. Więc krótko mówiąc, to co my zaproponowaliśmy, to jest rozwiązanie, które zatrzymuje własność ziemi w rękach polskich. I jak będzie tak, i myślę, że wkrótce tak będzie, no może nie tak bardzo blisko, ale jednak w jakiejś, myślę, że dożyjemy tego, że polscy rolnicy będą mieli dochody porównywalne z rolnikami niemieckimi albo nawet może trochę większe, to wtedy możemy powiedzieć, okej, tak, będziemy sprzedawać, bo wtedy to polski rolnik kupi. Ale dopóki jest sytuacja odwrotna, że my jesteśmy jednak mniej zamożnym państwem niż, niż Niemcy, Duńczycy czy, czy Belgowie, Holendrzy, to musimy tą własność polską chronić. Tak? I my ją chronimy. Jesteśmy gwarantami tej ochrony. I na koniec jeszcze dwie uwagi, dwa, dwa, dwa postulaty. Jeden postulat dotyczy właśnie tej dzierżawy i tej rolnicy wielkopolscy mi zgłaszają, że jednak, że było więcej przetargów ofertowych. Tak? Że te przetargi licytacyjne, i tutaj akurat pan poseł Ziejewski ma rację z tymi, z tymi czynszami licytowanymi, no ale przepraszam, no to też jak ja się spotykam z rolnikami, przyszedł do mnie rolnik, który wylicytował chyba sześć, sześć ton. Ja mówię, panie, się pan zwariował. No dobrze, ale mówię o przykładzie, tak, jednym, ale oczywiście te, te pan mówi, racja, tak, że, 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 to są, że to są trzy, tam cztery, cztery tony. Zdecydowanie za dużo, prawda, więc to rzeczywiście, no i potem jest kłopot, tak, no ale w ferworze takiej licytacji niektórym, niektórym hamulce puszczają, chce koniecznie ten, to swoje gospodarstwo powiększyć, no i podejmuje szalone decyzje, więc generalnie jednak bardziej przejrzyste jest to, co zaproponowaliśmy, czyli te przetargi ofertowe, one są bardzo transparentne, przejrzyste, tak? Bo każdy sąsiad, jak nie wygra, to może zobaczyć, czy ten, który wygrał, za, za odległość ma właściwie policzone punkty, no za każdy element, który wchodzi w skład tej punktacji. I to jest, i to jest, no i oczywiście czynsz jest zdecydowanie niższy wtedy i, i myślę, że w tym kierunku powinniśmy iść. Wiem, że to wydłuża i tu oczywiście ja rozumiem K O W R, że, że boi się tych zarzutów, że ziemia, gdzie, gdzie już dzierżawcy nie ma, no będzie leżała odłogiem, bo K O W R nie jest w stanie jakby tych działek podzielić, no bo to trzeba podzielić, prawda, i tam tych, tych procedur przetargowych jest zdecydowanie więcej, ale myślę, że warto się na, nawet na, na, na to narazić, na taką krytykę, ale jednak wtedy zaspokajamy ten głód ziemi tych, którzy są właśnie na dorobku, tak? Bo w tych przetargach licytacyjnych właśnie taki młody rolnik, on nie wylicytuje, bo, bo będzie myślał, tak, a co ja, czy ja jestem w stanie ten czynsz zapłacić. Czyli to jest pierwszy postulat. Przetargi ofertowe jako zasada wyjątkowo licytacyjne. I druga rzecz dotyczy inwestycji celu publicznego. No tu myślę głównie o, o C P K i, i kolejach dużych prędkości, bo to też no, w Wielkopolsce jest to duży problem i niektórzy rolnicy mówią, no okej, dostanę odszkodowanie, nawet dostanę wysokie odszkodowanie, ale ja nigdzie tej ziemi nie kupię, tak, bo nikt mi tej ziemi nie sprzeda. I tutaj warto by, panie ministrze, pomyśleć o czymś takim, żeby jednak wydać K O W R-owi polecenie, aby w niewielkiej odległości od tego przebiegu, już właściwie on jest ustalony w wielu przypadkach albo, albo w końcowym procesie ustalania przebieg ty, tych, tych linii kolejowych, czy, czy również dróg ekspresowych, autostrad, żeby w najbliższej odległości nie zawierać umów dzierżawy długoletnich, tylko krótkoterminowe, żeby w momencie, kiedy będzie ta ziemia przez rolników od, rolnikom odbierana, tak, czy rolnicy będą ją oddawali, żeby można zamiennie wykorzystać grunty z zasobu Skarbu Państwa. Tak, myślę, że to rozładuje też cały szereg takiej, takiej presji, ciśnienia, niepokojów, które towarzyszą realizacji tych inwestycji. I to myślę, że byłoby bardzo dobre, żeby w porozumieniu z Ministerstwem Infrastruktury właśnie taką, taką decyzję podjąć i tą ziemię zachować, tak żeby bezboleśnie rolnik, który ziemię oddaje na autostradę czy linię kolejową, mógł w pobliżu otrzymać podobny kawałek gruntu, który będzie gospodarował. To jest, to są te dwa moje postulaty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę o